Moi kochani, usiądźcie sobie wygodnie na swoich miejscach. Dzisiejsza umowa jest na 20 minut, o 4:00 kończę. Idę dalej z rozważania na temat tworzenia przez masonerię kościelną nowej religii. Jednej religii. Całe te wszystkie procesy są wpisane w koncepcję nowy porządek świata. Ma być jedna religia. Z przywódcy Kościoła zawsze wam mówię, ci, co mówią dużo o charytatywie i ukrywają się pod charytatywą, to są najwięksi złodzieje i kombinatorzy, żeby później wypunktować w oczach świata, jak się jest dobrym. Pod płaszczem braterstwa jest pięknie rozwijana ideologia, czyli gwałt na ludzkości, globalizm. Dlatego się nie dziwcie, że następny etap, jaki wejdziecie, to wasze dzieci będą miały takie, a nie inne DNA i wszystkie będą w toczkę, w toczkę podobne. Bo to jest ukryty plan. Ci, co zdobędą maksymalną wiedzę, będą potrzebowali mieć małpy i niewolników i hybrydy. I to zrobią z nas. Dzisiaj cieszymy się moimi 60 latami życia. No ale ja nie mam żadnej pewności, czy dożyję 70, bo jak wyjdzie ustawa, że ludzie mogą żyć na ziemi nie dłużej niż lat 70, bo tyle tlenu, tyle trawy, rozumiecie, dadzą wam wyniki, tu się topią lody, tu brakuje tlenu, bo nadwyżka dwutlenku węgla. Teraz jak dowiadujemy się, że na koronawirusa w szpitalach ratują tlenem i brakuje tych aparatur, więc jak zużyją wszystki tlen, no to trzeba ludzi usunąć. Bo ludziom wystraszonym, lękliwym idzie wszystko nagadać. I nasz pastor, omawiam punkt 179, czytam od początku, byście zrozumieli, o co jemu chodzi. Pisze, XXI wiek jest świadkiem osłabienia władzy państw narodowych. Kłamstwo, bo to się jest skierowane z zewnątrz, nie wiek osłabia, tylko komuś zależy, żeby nie było państw narodowych, bo nie może być globalizmu. Bardzo to jest proste. W ilu miejscach pisze pastor, że jest to ksenofobia, że jest to nacjonalizm, jak ja mówię o interesie Polski. Ja później pastorowi pokażę w naszych orędziach, gdzie pan jasno mówi, że Arab ma być tam, gdzie został stworzony. Dla Araba z natury planu Boga nie jest Polska. Pakistańczyk ma być w Pakistanie, Hindus w Indiach, a Polak ma być w Polsce.
Żebyśmy zaakceptowali te ruchy, najpierw trzeba było wygnać 4 miliony zdrowych mężczyzn, fizycznych, mięśniaków, żeby robili na tamtych jeleni na zachodzie, a teraz nam mówią, że jest pustka. To nie jest winny wiek. Wiek nie ma żadnego wpływu na osłabienie postaw narodowych. Z całej encyklice wynika, że państwa narodowe są niemile widziane w oczach pastora. Przypominam, ksenofobia, myślenie o sobie, nacjonalizm i indywidualizm. I udowadnia pastor, że są państwa, które mówią, że same se wystarczą. No Chiny se wystarczą, Ameryka sama se wystarczy. Ale my o tym dobrze wiemy, że sami se nie wystarczymy. Przede wszystkim dlatego, że wymiar ekonomiczno-finansowy o charakterze ponadnarodowym. No to skoro mówi ponadnarodowym, to trzeba określić, kto to jest. Żydzi, banki, pieniądze poza naszą kontrolą. Trzeba określić, to taka nauka nic nie mówi. Później się nie ma co dziwić, że pastor na spotkaniu ucałuje w rękę Rockefellera. Na Google'ach europejskich nie znajdziecie, ale na Google'ach tureckich znajdziecie to, jak Franciszek całuje Rockefellera w rękę. Przed Żydem uklęknie, ale przed Sanctissimum kolana go bolą. To Matka Boża pokazała dwa razy w Guadalupe i Częstochowie. Jak nie umiesz uklęknąć, to bekniesz. No i beknął. Jak długi się położył. Więc mówi się o jakichś siłach ponadnarodowych. Skoro my nie wiemy, kto to jest, to no po co nas zachęcać do braterstwa? My wiemy, kto z nas robi niewolników. Dąży do dominacji nad polityką. W tym kontekście niezbędne staje się dojrzewanie silniejszych i sprawnie zorganizowanych instytucji międzynarodowych, w nawiasie, w klamrze dopisuję, tworzonych przez finanserię ekonomiczną świata i finansową, czyli Żydów, które byłyby desygnowane sprawiedliwie, czyli ma powstać jakiś globalny twór, będzie desygnowany sprawiedliwie, czyli ja i mój Michałek pójdziemy na wybory, a oni mi z kaftana wysypują przez swojego człowieka, który wykona ich robotę. Ja wam to tłumaczyłem, jak w ciągu 30 lat po okrągłym stole, czemu ja się modlę za naród oszukany, zdradzony, sprzedany do niewoli. Bo przez 30 lat wszystkie siły zachodnie robiły co? Żeby w Polsce nie powstała partia narodowa. Chadecja, rozumiecie? Albo inaczej endecja. No i udało się im.
Sami tworzyli narodowe. ZHM to było narodowe. Robcio, ruch tam był narodowy. Liga była pod tym kierunkiem. Wszystko utopili. Wszystko utopili. Więc desygnowane sprawiedliwie. W demokracji nie można sprawiedliwie wybrać rządu. Bo jeśli nami rządzi minister spraw finansów, który jest nie Polakiem, ma nazwisko polskie i przywiezione z Anglii i pierwszego dnia mówi, że chce usunąć złotówki, że nie będzie pieniędzy, teraz robią wszystko, żeby księża powprowadzali te rozdzielcze maszyny po kościołach, bo jak księża ulegną temu bankowości, no to padnie pieniądz. Bo jedyną przeszkodą dla banku jest na razie Kościół. Księża są nierozumni, jeden za drugim robi sobie platformę u siebie, na składkę, na wszystko. Gdzie wy, chłopy, macie rozum? Starzy proboszczowie się obracają w łóżkach, znaczy w trumnach. Wtedy dopiero zobaczycie, jak szybko znikną pieniądze z rynku polskiego. I wtedy będziesz wołała Panie Usia, czemuś mu dała $100? Bo musisz się wykwitować ze wszystkiego. Ale nie ma rozumu, będzie doświadczenie. Tylko wam mówię tyle. Nie da się w demokracji desygnować sprawiedliwie człowieka, bo demokracja jest dziełem szatana. Więc to jest kłamstwo. Życzenie jakieś nie wiadomo skąd pastora, których władze byłyby desygnowane sprawiedliwie. Powiedzcie naszym rządzącym, niech pokażą, ile mają paszportów innej narodowości. Na Węgrzech chciał to zrobić Orban, to o mało go nie powiesili. Niech pokażą, skąd są, skąd się wzięli. A miejmy odwagę żądać od polityków, niech pokaże drzewo genealogiczne do czwartego pokolenia. Czyli przy wyborach powinno być tak, że rządzi to Polską Polak, który ma 4 drzewa na tej ziemi. Przysiedzaj z Krymu, wracaj do Rosji, jakiś to problem. A my, pnioki stare na tej ziemi, o niczym nie możemy dalej decydować. Więc jak ja słyszę, że będą to władze desygnowane sprawiedliwie, ale to jest pikuś, bo jak za chwilę usłyszymy, jaki to ma być rodzaj władzy, to Jorzem rano wam podyktował, że moje krowy wyślę do zarządu, bo one spełniają wymogi tego nauczania. Na podstawie porozumień między rządami krajowymi. To zapytać się rządów afrykańskich, jakie oni mają porozumienia i czyje rozkazy wysłuchują. Kto uwzględni żądania biednego? Nie, no, trzeba się narodzić w nocniku, żeby o takich rzeczach mówić. Kto posłucha głosu biednego?
Pan Soros nam powiedział ostatnio bardzo słusznie. Dotąd będzie trwała choroba, dopóki rządy nie podpiszą obligacji wieczystych. Czyli weźmiecie pieniądze i będziemy my i nasze dzieci, pokolenia będą na drani robiły non-stop. Wiecie, jaki mają tupet? Żądają od rządów obligacji wieczystych. Dzieci, wy nie wiecie, w jaką niewolę idziecie, kiedy wam nagadano o pandemii, które władze dysygnowane były sprawiedliwie, na podstawie porozumień między rządami krajowymi, które nie mają żadnej wartości, bo są egoistyczne i ksenofobiczne, jak można z nacjonalistami podpisywać umowy? I wyposażone w możliwość sankcjonowania, czyli kolejna policja, kolejna pandemia, gdzie będą ci wchodzili do nocnika. Bo na podstawie prawa. I tu jest ciekawe spostrzeżenie pastora. Kiedy mówimy o możliwości istnienia jakiejś formy globalnego autorytetu, to zapamiętać sobie, bo to już nie jest mówione w wymiarze podmiotu, czyli ludzkim, bo forma, to traktor może być formą, moi drodzy, globalnego autorytetu, mój koń czy krowa, bo za chwilę perfekcyjnie to pastor wyjaśnia. Globalnego autorytetu regulowanego przez prawo, czyli na korzyść tych, co mają władzę, niekoniecznie należy myśleć o autorytecie osobowym. To nie może być człowiek albo rząd. Czyli ja rano powiedziałem pastorowi, że wyznacza moje dwie krowy do tego zarządu. Trzy. Konia też poślę, bo będzie wtedy różnorodne środowisko. Będzie łatwiej nawiązać dialog. Bo są jakieś dwa byty, troszkę do siebie podobne, no ale są inne. Powinno dalej, pisze nasz bohater, powinno się jednak przynajmniej przewidywać możliwość powołania do życia skuteczniejszych organizacji. Tam nakazał, teraz gdybie, bo jak tamto nie wyjdzie, to on tylko przypuszczał, on był tylko w utopii. W tej chwili wszyscy piszą dokumenty na dwie strony, babka na dwoje wróżyła. Tak jak w kateizmie. O papieżu w jednym punkcie jest piękny, stary układ, Piotr jest głową, tak dalej. Ale przy końcu jest punkt, gdzie mówi, że się kolegialność rządzi. No i w zależności jaka opcja rządzi, korzysta z tego punktu. Zgodnie z prawem? Dzieci zgodnie. Więc tu słyszymy propozycję, powinno się jednak, jakby coś tam nie wyszło, bo się pojawi Natanek i znowu coś powie, To zaś nas zahamuje, więc jest zabezpieczenie. Powinno się jednak przynajmniej przewidywać możliwość powołania do życia skuteczniejszych organizacji światowych, obdarzonych autorytetem, aby zapewnić godne dobro wspólne. I to jest pięknie dla ludzi. Dobro wspólne, eliminację głodu i ubóstwa, oraz pewną obronę praw człowieka. Dzieci, no, do rany przyłóż. Pastorze, my wiemy, że od końca, początku XX wieku siły ponadnarodowe kierują powstawaniem wojen, państw. My to doświadczamy jako Polacy na skórze. To siły ponadnarodowe w Teheranie oddały nam Rosjanom. Oddały nam w Poczdamie. Później w 1989 roku siły ponadnarodowe ustawiły sobie przejęcie dóbr Polski i ziem. Mamy po okrągłym stole i mówią nam wolność. Kardynałowi Dziwiszowi u świętego Idziego podczas Bożego Ciała, jak rycerze śpiewali ojczyznę wolną, rać nawróć, Panie, to się dar. Co wy śpiewacie? Polska jest wolna. Wszyscy są przekonani, że Polska wolna. Wolna od Moskwy, ale zniewolona na następnym etapie. Jesteśmy na etapie dzieci czasów Gierka. Polska jest pierwsza w pożyczkach, w zbiorze pożyczek i jest pierwsza w zbiorze malin. A jak to przetłumaczymy na realia, to mamy ogromne pożyczki w bankach i wszyscy my są w malinach. A wszyscy frankowcy to sobie powinna napisać na domie swoim: jestem pierwsza w porzeczkach i pierwsza w malinach. Zapamiętaj sobie, za Gierka narzucono, że Polska jest pierwsza w pożyczkach i pierwsza w malinach. Nic się nie zmieniło, dzieci. Te wykresy komunistyczne są dalej takie same. A teraz, moi drodzy, jak widzi problem jednej religii nasz pastor? Kolejny fragment, moi drodzy, Tutti Fratelli. Wczoraj to wam wyjaśniałem, dziś dokładna analiza, żebyście zrozumieli, bo chciałem pokazać to, co mówi o języku Izajasz, jak oni są mistrzami. Że będą mówić, a wy nic nie będziecie rozumieli. Bo tak powiedział Pan Bóg do Izajasza: idź do nich i mów, ale ci nie będą rozumieli. Idź do nich, mów, ale ci nie będą słyszeli. Posłuchajcie tego typicznego prorockiego wywiadu. Stwierdza, istnieje także pilna potrzeba nieustannego dawania świadectwa. To nie czyste dzieci, czyste. Między różnymi wyznaniami chrześcijańskimi.
Nie możemy jednak zapomnieć o pragnieniu wyrażonym przez Jezusa. Gdyby to pisał wierzący, przywódca by to napisał przez Boga Jezusa albo przez Boga Syna Ojca. Ale to mają czytać innowiercy, więc dla nich Jezus jest jak dla niektórych Wirgiliusz, czy tam cytuje jakiegoś tam Icka, rabina, ten sam pułap myślenia. Aby wszyscy byli jedno. Ten jest przekonany, że jak będziemy dawali świadectwo, że będziemy wszyscy jedno. A gdzie jest łaska Pana Boga? A gdzie jest działanie na zasadzie, że któryś team ma prawdę? Przez wieki Kościół głosił, że ma pełnię prawdy. Franciszek przychodzi, że takiego zjawiska nie ma, że i nam też coś brakuje. W związku z tym, jako historyk, albo brakowało coś papieżom, poprzednikom, albo brakowało coś nauczaniu soborowemu, lub też brakuje coś pastorowi. Braki zawsze są obustronne. Nie, że przez wieki jednym czegoś brakowało, a ci mają teraz pełnię. Jeśli mają teraz pełnię, to nasz pastor jest przedstawicielem pierwszej herezji chrześcijańskiej, gnozy. Bo w gnozie tylko grupka ma pełnię i wszystko wie, o co chodzi. I teraz bazuje na świętym Janie 17:21 Ewangelia, aby wszyscy byli jedno. Wsłuchując się w jego zachętę, z bólem stwierdzamy. I tu przeciska to, co tworzy. Tworzy nową religię. Proces globalizacji, słuchać uważnie, wciąż nie ma proroczego i duchowego wkładu w jedność wszystkich chrześcijan. Czyli najgorsi, bo z nauczania widać, to najbardziej krąbną, najbardziej nieudaną formą chrześcijaństwa jest katolicyzm. Czyli, moi drodzy, jacy my są głupki, że my nie możemy pojąć proroczego i duchowego wkładu globalizacji. A Bóg do nas przychodzi i mówi jasno, wierchuszka Kościoła tworzy jedną religię. Masoneria Kościoła Libera tworzą jedną religię. Kiedy jeszcze żył papież Benedykt, to jak mówił ostro Bóg o pasterzach, to dał zdanie: nie mówię tu o najwyższym urzędzie nauczycielskim, jakim jest papież. Bo Benedykt w swojej kadencji jako papież trzymał się linii. O tym ani razu słowa Bóg nie powiedział w naszych orędziach. Ani jednego odniesienia, żeby się za niego modlić i że ma taki autorytet, że mówi prawdę.
Kilka było apeli Boga Ojca w intencjach ratowania papieża Benedykta, że jest totalnie osamotniony. A ten wpadł na pomysł, że proces globalizacji wciąż nie ma proroczego i duchowego wkładu. Pastorze, Ewangelia, mowa Boga nie ma siły proroczego działania wobec ciebie i nie ma duchowego łamania twojego myślenia. Globalizm, dzieło, które tworzy człowiek, przeklęte dzieło, bo jest to dzieło wieży Babel. To nie jest możliwością stworzyć z nas wszystkich myślących jak Amerykanie. Kiedy dojdę do punktu i wam pokażę, komu zależy na migracji, kiedy to zaplanowano ten proces i czemu ten mówi o tak wielkim, moi drodzy, moi braterstwie, to ja to rozumiem. Na początku pastor Franciszek spotkał się Żydami w Jerozolimie. Na własne oczy widziałem transmisję. Uklęknął przed rabinem i go ucałował. A jak się go pytano, czemu nie uklęka przy ołtarzu, kolano go boli. Więc proces globalizacji wciąż nie ma proroczego i duchowego wkładu w jedność wszystkich chrześcijan. Także żebyście wiedzieli, mamy encyklikę o braterstwie. O jakim braterstwie? O nowym porządku świata i o nakazie nowej, jednej religii świata dla wszystkich. Jak będzie Franciszka Świętego przedstawiał, to on nie pokaże całkiem od innej strony Franciszka. Nie, że pojechał w imię Jezusa, by nawracać, by ratować świątynię w Jerozolimie, tylko że był to człowiek dialogu, bez broni i dogadał się ze wszystkimi. Normalny przywódca państwa dobrze wie, jak się jakiś kret wciska niegroźny, to jest to potrzebne dla reklamy i publiki. Franciszek miał całkowicie inny cel wyjazdu do sułtana i do Jerozolimy niż braterstwo. Muszę dokończyć, wybaczycie. Niemniej jednak, choć wciąż jesteśmy w drodze do pełnej komunii, do globalizacji, rozumiecie? Bo to jest jasno ustawione. Jesteśmy w drodze do globalizacji. Czyli teraz rozumiemy termin teologiczny, bo to leją na mnie już od czasów studiów. Komunia pełna, komunia, a my co? My nie mamy komunii z Bogiem, musimy cały czas budować komunię z Boga.
Komunię pełną, więc komunia pełna, czyli wspólnota, to jest globalizm. Jesteśmy wspólnotą, to nam truto w ruchu oazowym, my wspólnota, wspólnota, lud królewski, lud wybrany, lud zbawczy, no to jest globalizm. Przeniesienie wartości, wyciągając Boga na bok, a my teraz. Niemniej jednak, choć wciąż jesteśmy w drodze do pełnej komunii, przecież Kościół przez wieki uczył, my tę komunię mamy już dawno pełną z Bogiem. W naszych orędziach to będę pokazywał, panie Konstancie, że pełnię ma Kościół katolicki, to nie trzeba nic udowadniać. Jakie mamy my zdążać komunii? Mamy tak działać, by się otwierać na braci. Jeśli nie pomożemy im, no to będą mieli dramatyczne dwa wyjścia. Ciężkie piekło, a dobrzy spośród nich zaczną edukację od dna czyśćca, żeby poznać Jezusa. Już teraz mamy obowiązek dawania wspólnego świadectwa miłości Boga do wszystkich ludzi, pracując razem w służbie ludzkości. Piękne zdanie na końcu masońskie, w służbie ludzkości. Ładnie zaczął, ładnie ląduje, nikomu nie grozi, a w środku jest taki bigosik, że aż hej, amen.